Dzień dobry, witam wszystkich, nazywam się Euzebiusz i chciałbym pokazać wszystkim, że praca strażnika miejskiego to naprawdę ciężki kawałek bagietki. Czy tam bułki. Czy tam kurwa chleba. A zresztą to chuj z tym, to nie jest filmik o nazwie dzieła doktora Oetkera. A zresztą wracając do sprawy, mam zamiar państwu przybliżyć pracę strażników miejskich i po to właśnie powstał ten zjebany jej, to znaczy poważny i jakże inteligentny film. A więc zaczynamy. dwadzieścia cztery godziny na dobę nic tylko pracujemy za marne pieniądze w imię społeczeństwa, walczymy z najgorszymi kreaturami, jakie chodzą po ziemi. Non-stop kształcimy się, studiując prawo. Ej Zygmunt, zobacz co piszą w nowym Kaczorze Donaldzie. Nieustannie trenujemy mięśnie oraz głowę. To znaczy umysł. Czasami zdarzają się te tak zwane nieoczekiwane przypadki, na które nie mamy wpływu, ale z nimi też sobie jakoś radzimy. Pozwolą też Państwo, że pochwalę nasze zakłady mięsne Seppuku, z których mięso jest pozyskiwane w sposób jak najbardziej humanitarny. Nasze miasto posiada także cudowną stocznię oraz wysoko rozwinięty obiekt rekreacyjny. Zajmujemy się także ochroną zoo, a szczególnie tego niezidentyfikowanego na razie okazu wrzodu Spenaus popierdolus. Jest wyjątkowo niebezpieczny i nieprzewidywalny. Uwaga, a, a. Proszę także odwiedzić jeden z naszych barów, gdzie obsługa jest zawsze wesoła i popierdolona, i to znaczy roztańczona. Teraz chyba wszyscy widzą, że praca strażnika miejskiego to ciężki kawałek i tego i pieczywa. Tak właśnie pieczywa, pracujemy nawet w niedzielę, a w święta urlop mają tylko ci, co jebią dwadzieścia osiem godzin na dobę, co jest fizycznie i praktycznie niemożliwe. To chyba dlatego jest taki warunek. No to dziękuję za oglądnięcie tego filmiku i pozdrawiam mamę i tatę, do widzenia.